Więc jestem Oskar Lisiński i na dole pod moimi stopami są warsztaty animacji.
E, przyjechała do nas e, pani reżyserka Iza z Niemiec i e, wraz z nią tworzymy animację na zlot żaglowców w Szczecinie dwa tysiące trzynasty.
Jest to historia o marynarzu, który w pogoni za swoją wybranką trafia do podwodnego Szczecina. Robimy własny film, żeby zaprosić Was do Szczecina.
Tworzymy animację poklatkową, e, lalki i scenografię wycinamy z papieru, potem wymyślamy historię, a na koniec podkładamy dźwięk. E, lalki i scenografię ożywiamy za pomocą e, ruchu i zdjęć. Na jedną sekundę filmu przypadają dwadzieścia cztery zdjęcia. Oglądajcie naszą animację.
Zapraszamy do Szczecina w sierpniu.
Kierunek Szczecin.
Odkryj na dobre Szczecin. Szczecin Floating Garden.